Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam dwudziestego czwartego maja w poniedziałek we wspomnienie Najświętszej Maryi Panny, Matki Kościoła. Ewangelia jest z Jana, rozdział dziewiętnasty, wersety od dwudziestego piątego do trzydziestego czwartego. Posłuchajmy. Opodal miejsca egzekucji Jeszui stała jego matka, siostra jego matki Miriam, żona Klofy oraz Miriam z Magdali. Kiedy Jeszua ujrzał swą matkę i Talmida, którego kochał, stojących tam, powiedział do swej matki: Matko, oto twój syn. Potem powiedział do Talmida: To jest twoja matka. I odtąd Talmid ów zabrał ją do swego domu. Potem, wiedząc, że wszystkie rzeczy osiągnęły już swój cel, Jeszua, aby wypełnić słowo Tanach, powiedział: Chce mi się pić. Było tam naczynie pełne taniego, kwaśnego wina. Zamoczyli więc w tym winie gąbkę, zatknęli ją na hizop i podali mu do ust. Kiedy Jeszua skosztował wina, powiedział: Dokonało się. Opadła mu głowa i oddał ducha. Był to dzień przygotowania i Judejczycy nie chcieli, żeby ciała pozostawały na palach w szabat, ponieważ było to szczegó- był, był to szczególnie ważny szabat. Poprosili więc Piłata, aby kazał połamać nogi i usunąć zwłoki. Przyszli żołnierze i połamali nogi pierwszemu człowiekowi wiszącemu na krzyżu obok Jeszui, potem nogi drugiego. Ale gdy podeszli do Jeszui i spostrzegli, że już umarł, nie łamali mu nóg. Jednak jeden z żołnierzy przebił mu włócznią bok i od razu wypłynęła krew i woda. Człowiek, który to widział, zaświadczył o tym, a jego świadectwo jest prawdziwe. I wie on, że mówi prawdę, abyście i wy mogli zaufać. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Moi drodzy, znowu przypomnieliśmy sobie ten moment odkupienia nas ludzi, a więc moment śmierci Chrystusa na krzyżu, śmierci Boga, śmierci człowieka. Ale w tym tutaj, tutaj dzisiaj wspomnieniu Najświętszej Maryi Panny, Matki Kościoła, wysuwa nam się znowu też to przypomnienie: oto Syn Twój, oto Matka Twoja. Trwa jeszcze ciągle majowe nabożeństwa, którym, w których tak pięknie wyśpiewujemy wszystkie tytuły Matce Najświętszej. Warto o tym pomyśleć, aby, aby pójść I przyjąć Maryję, ją przyjmować, bo przyjęcie i miłość do, do, do Maryi nie polega na teorii, na słowach, ale na bardzo konkretnych czynach, na tym, co mama do nas mówi i na tym, jak my reagujemy na to, co do nas mówi. I dlatego, kiedy Chrystus dzisiaj do nas mówi: oto matka Twoja, i od tej godziny uczeń wziął ją do siebie, to wziął ją nie po to, czy my mamy wziąć Maryję nie po to tylko, żeby wisiała na obrazku częstochowskim, licheńskim czy jakimkolwiek innym, tylko po to, żeby stała się naszą mistrzynią, przewodniczką, aby jej słuchać, aby z nią często rozważać Słowo Boże. Ja tak powiem, że tutaj, kiedy, kiedy rozważam z wami to Słowo Boże, zawsze na początku zapalam świecę przy figurce Matki Bożej, która tutaj stoi też na, na moim biurku. Zapalam w takim geście przekazania jej też: Maryjo, to Ty bądź tym, tym co, czego, czego Pan Bóg może ode mnie chcieć, to Ty mi wyproś to, bądź pośredniczką wszelkich łask. I wierzę i ufam to, w to, że Matka Boża pośredniczy w tych łaskach, które Pan Bóg nam zsyła. Dlatego zapraszam dzisiaj tak szczególnie w tym drugim dniu świętowania zesłania Ducha Świętego, abyśmy pod wpływem Ducha Świętego zabrali Maryję do siebie, do swoich domów, ale przede wszystkim do swojego serca. Niech ona was strzeże i prowadzi do Chrystusa. Błogosławionego dnia z Panem Bogiem i do zobaczenia, jeśli Bóg da.